Cześć, a dzisiaj witam się z Wami z takiego pięknego miejsca, bo jestem w górach i nad jeziorem. I oczywiście są rumianki. Jak wiecie, jestem bardzo fanką tych kwiatków, także gdzie je dostrzegę, to zawsze muszę albo zrobić zdjęcie, albo je nakamerować. Także jest tu cudownie.
You think you know where to go, always on your own and all alone.
I
And so, oh, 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 why do you wait
cudownie. No, powiem Wam, jest tu cudownie. W ogóle od zeszłego piątku, także jutro jest piątek, więc cały pełny tydzień mam temperatury powyżej 20 stopni, z czego wczoraj w piątek miałam 27, więc jest rewelacyjnie. Nie spodziewałam się, że <laughs> lato jeszcze przyjdzie do Szkocji. Widoki są wszędzie po prostu, gdzie się odwrócę. To są zupełnie inne widoczki, tak jak widzicie, to są góry, ale z innej strony. I w ogóle jest bardzo dużo kwiatów, więc powiem Wam, wygląda to rewelacyjnie. Jeszcze w tym słońcu to po prostu można by tu usiąść i się zachwycać tym. Więc mega to wygląda.
for you to show? And when you leave, my life will go on.
No powiem Wam, o ile po wodzie jest dosyć przyjemnie chodzić, to niestety po tych kamykach już mniej, bo szczególnie te małe strasznie wpinają stopę. Ale nic, <laughs> dojdę jakoś do wody i tam po prostu sobie postoję chyba. I już nie będę tak <laughs> chodzić po tych kamykach, bo jak widzicie, jest mi ciężko. Nie dość, że trzymać kamerę, to jeszcze chodzić i utrzymać równowagę.
And so we'll pay, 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 pay with our lives. In the end, we'll know we've done it right.
Ale jest pięknie. Jeszcze ta woda tak ładnie się mieni. Jest cudownie.
Face the truth of all your life will soon be gone. I feel really touched to be the one who cleans the house and do it all for you to show. And when you leave, my life will go on. Try to keep my mind away from what is wrong. Will you, my boy?
Find a way back home, just can't go on feeling so
A przez ten most przechodziłyśmy. Więc jak widzicie, on jest troszeczkę zepsuty, ale dał radę i przeszłyśmy. Tak, trzeba czesać kotka. W ogóle Garfield chyba bardzo lubi czesanie, bo tak się rozkłada, o, widzicie? <laughs> Także wszędzie, z każdej strony przeczeszemy, bo powiem wam ostatnio, bardzo wypada mu sierść. Nie wiem, czy dlatego, że Garfield, <laughs> możesz nie uciekać, ja się pochwaliłam, a ty uciekasz, gdzie uciekasz? No, w ogóle ostatnimi czasy bardzo mu wypada sierść, także muszę się zmobilizować, żeby chociaż raz dziennie, albo nawet <laughs> więcej go czesać, bo powiem wam, później jest bardzo ciężko tą sierść
living
no, odkurzyć, albo na wszystkich ubraniach mamy jego sierściuszkę.
on the island where the sun shines bright and the people That's what I need, so have some
Także powiem wam, <laughs> muszę się zmobilizować, bo często niestety o tym zapominam. No i teraz ostatnio, ojejku, kto się tak ślicznie obkręca, co?
for me.
Także <laughs> rozprasza mnie, nie mogę do was mówić, bo <laughs> no po prostu nie mogę z tego słodziaka. Ojejku, już żyjesz? No, także nie wiem, czy będzie dobry czas teraz na czesanie, bo on chce się bawić, także <laughs> powiem wam, no nie mogę z tobą Garfić, tak? Idziesz ślicznym, wyczesanym kotkiem, tak? Jak się dasz poczesać. No.
I couldn't find a place where I belong for so long.
Także niestety ostatnimi czasy bardzo rzadko byłam w domu, bo a to praca, później od razu po pracy jechałam na siatkę, później praktycznie wracałam do domu. Była już 22, więc szybki prysznic do spania. Także no zapomniałam niestety czesać tego naszego dzieciaczka. Ale dzisiaj wracam i teraz będę starać się po prostu każdego dnia go wyczesywać, bo powiem wam, że jak czesałam go regularnie, to zauważyłam, że jego sierść jest bardziej błyszcząca i też jest dużym plusem to, że po prostu ta sierść później nie wypada aż tak bardzo. Znaczy wiadomo, coś tam wypadnie, ale jak jest tak bardzo po prostu regularnie czesany, to bardzo minimalnie mu wypada. Garfield poczesany, jak widzicie, sierści a sierści, naprawdę ogromnie. Dobrze, że mam po prostu wykałaczkę, także będę mogła spokojnie tą sierściuszkę wyjąć, ale powiem wam, że naprawdę jest sporo. Zobaczymy, jak będzie jutro, jak będę go czesać, czy też będzie tak dużo jak dzisiaj.
Kto się tak bawi? Tak, odbijasz tę piłkę i klap. W ogóle śmiesznie, bo piłka zrobiona z papieru <laughs> daje więcej radości temu kotku niż piłka kupiona. Tak, Garfield? Masz zabawę teraz z piłką zrobioną z papieru, tak?
In the night she's falling, wish for someone
No, co ty masz?
when she's lost. Wake up in the morning, dreamed of someone
Fajnie. Mówisz, że jesteś zmęczony zabawą. Gdzie jest piłka?
Somehow she'll need to
Tak, złapałeś piłkę?
there's someone
Kto ma taką piłkę? O, przerwa na mycie. <laughs> Wymęczony kotek, tak? Wymęczony. No, gdzie masz piłkę? Co to jest? Hop. Nie chcesz się bawić, tak? <laughs> Fajnie. Mówisz, że jesteś zmęczony zabawą. Gdzie jest piłka?
Maybe life inside her made the darkness brighter now. Dare to see.